Jesteśmy w Stryszawie, w jednym z najstarszych ośrodków zabawkarstwa w Polsce, gdzie zabawki już istnieją od pierwszej połowy XIX wieku. To był taki produkt uboczny wyrobu, użytkowych wyrobów takich drewnianych, jak jakieś beczki, maśniczki. I zaczęto robić właśnie na początku takie zabawki jak klepoki, koniki, bryczki. Później, bo jesteśmy w Stryszawie, Stryszawa jest znana przede wszystkim z produkcji ptaszków drewnianych, zaczęto wyrabiać ptaszki. Sprzedażą tych ptaszków zajmowali się twórcy bezpośrednio, chodzili po jarmarkach Żywcu, w Suchej. Dlatego ten ośrodek Stryszawa należy do tego ośrodka żywiecko-suskiego. Zabawki na początku, tak jak mówiłem już, były bardzo takie ubogie kolorystycznie, ponieważ nie było farb, były tylko drewniane, samo drewno. Później zaczęto malować takimi podstawowymi kolorami, to był fiolet i kolor buraczkowy. Jak zaczęto robić ptaszki, starano się właśnie już bardziej o te inne kolory, czyli były zielony, żółty, czerwień, które właśnie były to takie kolory dominujące tutaj w tej okolicach. Zajmowały się tym całe rodziny. Przede wszystkim dorośli i tak samo dzieci. Dzieci wykańczały już te wyroby, właśnie te już nadawały im tak zwany połysk. Najstarszymi zabawkami to są koniki. Koniki, później są te bryczki, ptaki, klepaki, no i później oczywiście te ptaszki stryszawskie, które są najbardziej znane w tej chwili. Jesteśmy w ośrodku Beskidzkim Centrum Zabawki Drewnianej, gdzie staramy się przybliżyć młodzieży i dorosłym właśnie te stare zabawki, żeby ta tradycja nie zginęła, żeby to dalej właśnie się toczyło. Mamy warsztaty, gdzie przychodzi młodzież, uczy się rzeźbić. Staramy się im przekazywać właśnie te stare rzeczy. Ja pochodzę z rodziny zabawkarzy. Nauczyłem się rzeźbić ptaszki, figurki, koniki od rodziców, rodzice od dziadków. Jest to tradycja, że tak powiem, rodzinna. Tu są pokazane ptaszki, które wykonuję ja, moja siostra, moja mama, te figurki, te koniki, to wszystko jest zrobione właśnie przez naszą rodzinę tutaj w Stryszawie. Natomiast tutaj są zrobione rzeczy przeze mnie. To są już, że tak powiem, w moim udoskonaleniu te duże ptaki, sowy, jastrzębie, kormoran czy dzięcioły. Te rzeczy teraz właśnie już są malowane innymi farbami, inaczej troszkę robione, ale inną techniką. Projekt P21 jako jeden z pierwszych włącza zabawkę ludową do zabaw w przedszkolu. Dla nas twórców ważne jest, aby dzieci miały kontakt ze sztuką ludową.